Katarzyna Jaśko, witam Państwa i witam w studiu naszego gościa. Jest nim dzisiaj wójt gminy Czarnożyły, pan Tomasz Luboiński.
Dzień dobry Państwu.
Panie wójcie, tematy do rozmowy są, a zaczynamy od tego, co będzie się działo jutro. No, jutro u Państwa będzie sesja absolutoryjna, będzie dyskusja nad ubiegłorocznym budżetem. Jest okazja, żeby zapytać, czy pan jako wójt jest zadowolony z jego realizacji?
Ja jestem odpowiedzialny za realizację budżetu tutaj w sumie, także mnie oceniają radni i mieszkańcy i w dniu jutrzejszym, no do końca kwietnia każdego roku, trzeba podsumować ten rok i złożyć sprawozdanie z wykonania budżetu. Powiem, że starałem się, a ocena należy do, tak jak powiedziałem, do rady i tutaj do, do mieszkańców. Ale mam nadzieję, że zadania, które postawiła przede mną Rada Gminy, zostały w pełni zrealizowane i powiem, że był to dobry rok dla inwestycji, dla działań, które były podjęte przez samorząd gminy Czarnożyły. Przede wszystkim skuteczne były te działania, bo przecież oceniając tutaj sprawozdanie z budżetu, mieliśmy spotkanie na wspólnych komisjach Rady Gminy, omawiane było to sprawozdanie. Powiem, że dwadzieścia osiem procent budżetu są to za ubiegły rok. Są to wydatki inwestycyjne, zakupy inwestycyjne, wydatki remontowe plus środki przekazane dla powiatu na, na realizację inwestycji drogowych. Jest to naprawdę bardzo dobry wskaźnik, szanowni państwo. Tutaj trzeba powiedzieć, że od wielu lat ponad dwadzieścia procent w gminie Czarnożyły tych wydatków budżetowych idzie na inwestycje, a ten rok miniony był, był, był dobry po prostu pod tym względem.
No, jutro będą oceniać budżet radni. Regionalna Izba Obrachunkowa pozytywnie oceniła.
Tak, bez uwag tutaj mamy opinię Regionalnej Izby Obrachunkowej odnośnie sprawozdania. Również będą oceniane sprawozdania jednostek Gminnego Ośrodka Kultury, GOPS-u, Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Czarnożyłach. Również te jednostki będą jutro, ich praca za ubiegły rok będzie podsumowywana na sesji Rady Gminy. Także to jest jeden z głównych punktów, ale sesja będzie miała jeszcze wiele punktów, między innymi przede wszystkim Rada Gminy znowelizuje budżet. Będą zmiany w budżecie na rok dwa tysiące dziesiąty.
Czego będą dotyczyły?
Przede wszystkim wprowadzenia finansowania nowych inwestycji, nowych inwestycji, zadań inwestycyjnych oraz uzupełnienia braków środków w oświacie. Tutaj chodziło o wypłatę wyrównania za ubiegły rok. Te środki zostały te wypłacone nauczycielom. Niestety jednak w sumie trzeba było uzupełnić budżet i zrobione zostanie to w na jutrzejszej sesji. Już jest omówione to na komisjach, tak jak powiedziałem. Przede wszystkim zwiększymy wydatki tego budżetu. Wydatki przeznaczone na inwestycje. I tutaj wprowadzone zostaną w pełni zabezpieczenie w pełni na budowę drogi gminnej Wyżyn Majorat, a jest to kwota siedemset trzydzieści tysięcy złotych. Około dwa kilometry sto pięćdziesiąt metrów w miejscowości, w sołectwie Wyżyn właśnie tej drogi będzie wykonane w tym roku. Mam nadzieję, że otrzymamy tutaj wsparcie również z Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych, ale jeszcze nie ma decyzji w tej kwestii, wniosek jest złożony.
W pełni zostało zabezpieczone również pokrycie termomodernizacji, wykonania elewacji na budynku Samodzielnego Zakładu Podstawowej Opieki Zdrowotnej. Mówiąc prosto, Ośrodka Zdrowia w Czarnożyłach. Jest to budynek gminny i tutaj radni również podjęli taką decyzję, że będziemy wykonywać ten, to zadanie i ten obiekt zyska jak gdyby nowy, nowy blask. To są takie główne tutaj wydatki inwestycyjne, drogowe i te o tych budynkach, o których mówiłem, ale również radni zabezpieczyli środki na dofinansowanie prac inwestycyjnych na drogach powiatowych. Tu wcześniej już była taka decyzja Rady Gminy, że droga z Gromadzic do Stawu, jest to droga powiatowa, ona jest w bardzo złym stanie i wymaga nowej nawierzchni po prostu.
No, wymaga remontu, ale czy będzie remont, bo to ważne.
Czy no, to decyzja należała będzie do starostwa powiatowego tutaj w tej kwestii. Na dzień dzisiejszy nie ma pozytywnej decyzji, ale chciałem powiedzieć, że radni zwiększyli jeszcze środki, zagwarantowali jak gdyby środki z budżetu gminy na te właśnie inwestycje powiatowe, zwiększając do dwustu siedemdziesięciu tysięcy złotych zabezpieczonych środków na dofinansowanie inwestycji na drogach powiatowych w ramach, w ramach inicjatyw samorządowych. I tak jak tutaj właśnie mówiłem, jest bardzo pilna potrzeba remontu tej drogi, gdzie Rada gwarantuje pięćdziesiąt procent kosztów tej inwestycji, a następną drogą, jak gdyby po Gromadzicach, jest dokończenie remontu drogi w Raczynie, bo w ubiegłym roku dwa i pół kilometra było wykonane i ten dywanik, no, dobrze by było dociągnąć do drogi krajowej numer czterdzieści pięć. Także to jest kwota dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych dotacji. Naprawdę bardzo duża i tutaj taka prośba do samorządu powiatowego, żeby przychylnym okiem spojrzał na te potrzeby na drogach powiatowych, zwłaszcza wtedy, kiedy się otrzymuje dotację w wysokości pięćdziesięciu procent zadania.
Panie wójcie, mam nadzieję, że ktoś nas usłyszał i być może ta pomoc będzie. To na koniec już o czymś bardzo przyjemnym. Będzie o wyróżnieniu dla monografii Czarnożył. To informacja z wczoraj, bardzo świeża. A monografia, ja przypomnę, ukazała się w tamtym roku. No powiedzmy, kto i gdzie was docenił.
No, to jest bardzo przyjemna wiadomość z dnia wczorajszego właściwie, bo yy, szanowni państwo, otrzymałem maila dzisiaj i informację telefoniczną, że yy, jury Honorowej Nagrody Złoty Ex Libris Wojewódzkiej i Miejskiej Biblioteki Publicznej imienia Marszałka Józefa Piłsudskiego w Łodzi na posiedzeniu w dniu dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku w kategorii Najlepsza książka o ziemi łódzkiej, wydana w roku dwa tysiące dziewiątym, przyznało nagrodę publikacji Monografia Gminy Czarnożyły. No jest to bardzo przyjemna informacja, szanowni państwo. Myślę, że satysfakcja wielka dla samorządu, który podjął decyzję o przygotowaniu i wydaniu monografii, dla autorów, którzy przygotowywali To dzieło, myślę również dla wydawcy, bo przecież to też jest tutaj wieluński wydawca, że ta książka wygrała w tej kategorii, zdobyła złoty ekslibris. To jest wspaniała rzecz, że zauważono właśnie na forum województwa łódzkiego to nasze wydawnictwo, a z tego co wiem, pozycji brało udział w tym konkursie szesnaście i były tam pozycje albumowe o Łodzi, o okolicach i tutaj szczerze mówiąc troszkę nie wierzyłem, że nasza monografia otrzyma tą główną nagrodę, a jednak jest to bardzo miła informacja. Wręczenie tych nagród nastąpi pod koniec maja w Łodzi, także myślę, że również Państwa o tym poinformuję, ale naprawdę jest to wspaniała rzecz, wspaniała promocja naszej małej ojczyzny i ziemi wieluńskiej również, bo przecież tutaj wiemy, że bardzo prężne środowisko jest historyków, które zajmują się opracowaniami historycznymi dzieł właśnie na, na naszym, na naszym terenie.
A ja myślę, że to cieszy nie tylko pana wójta, ale i mieszkańców. No i tą optymistyczną informacją e, kończymy rozmowę. Bardzo dziękuję za to, że pan przybył do studia.
Dziękuję ślicznie, kłaniam się.